Powietrze w pokoju zdawało się zastygać, gdy perfekcyjnie zadbany paznokieć Heleny wskazał w moją stronę. Marto, kochanie, powiedziała, a jej głos ociekał fałszywą troską. Jestem pewna, że rozumiesz, że taki wyjazd wymaga pewnej finezji. Może lepiej, jeśli tym razem zostaniesz w domu. Jadalnia rodziny Nowaków zamilkła. 20 par oczu skierowało się na mnie, niektóre z politowaniem, inne z ledwo ukrytą satysfakcją. Wspaniałe plany wakacyjne w ekskluzywnym ośrodku Mazurska Perła, które Helena szczegółowo opisywała od ostatnich 40 minut, nagle poczułam jak nóż skręcający w żebrach. Ręka mojego męża Adama znalazła moją pod stołem, ściskając ją tak mocno, że czułam puls w swojej dłoni. Kryształowy żyrandol rzucał pryzmatyczne światło na mahoniowy stół, na którym chwilę wcześniej Helena rozłożyła szczegółowe plany rezerwacji apartamentu prezydenckiego. Apartamentu, z którego teraz byłam wyraźnie wykluczona. Nazywam się Marta. Mam 32 lata i jestem byłą baristką z tajemnicą. To historia, jak przekształciłam wykluczenie z wakacji w najdroższą lekcję, jakiej kiedykolwiek doświadczyła moja teściowa. Mamo, jeśli Marta nie jedzie, ja też nie pojadę, powiedział Adam. Jego głos przebił niezręczną ciszę. Napięcie w jego szczęce zdradzało gniew, który starał się powstrzymać. Twarz Heleny stwardniała w wyrazie, który znałam aż za dobrze po 3 latach małżeństwa z jej synem. Ej, nie bądź śmieszny, Adam. Cała rodzina będzie na miejscu. Twoi kuzyni przylatują z Niemiec. Nie możesz tego przegapić, bo twoja żona nie jedzie. Przerwała, szukając najokrutniejszych słów, jakie mogła wypowiedzieć w towarzystwie. Nieprzyzwyczajona do luksusu. Ma rację, Adam, wtrąciła jego siostra Karolina, trzymając kieliszek szampana w dłoni. Marta poczułaby się niekomfortowo. Pamiętasz, jak była przytłoczona zeszłego lata w klubie jachtowym? Czego Karolina nie wspomniała, to fakt, że przypadkowo wylała wtedy prosecco na moją sukienkę, a potem głośno zaproponowała zakup czegoś bardziej odpowiedniego, podczas gdy inni goście udawali, że nie słyszą. Dotknęłam ramienia Adama delikatnie. W porządku, powiedziałam cicho. Powinieneś pojechać z rodziną. Triumf, który przemknął przez twarz Heleny, sprawił, że żołądek skręcił mi się w węzeł. Była pewna, że wygrała, tak jak za każdym razem, gdy próbowała nas rozdzielić od dnia, w którym Adam poznał tę kawową dziewczynę, którą się zakochał. Kiedy poznałam Adama w kawiarni, gdzie pracowałam, studiując równocześnie zarządzanie, był inny od pozostałych zamożnych klientów. Uprzejmy, szczery i nigdy nie sprawiał, że czułam się mniej wartościowa, bo podawałam kawę. Kiedy się zakochaliśmy, myślałam, że znalazłam swoje bajkowe zakończenie. Nie zdawałam sobie sprawy, że jego matka uczyni sobie misję życia z prób nas rozdzielić. Helena Nowak nie była tylko bogata.
Była starym pieniędzmi zamożną osobą, taką, która uważała, że wszystko poniżej prywatnego lotu czarterowego to niski standard. Od pierwszego dnia jasno dawała do zrozumienia, że baristka nie jest mile widziana w rodzinie Nowaków. Kochanie, mówiła do Adama, gdy byłam obok, pamiętasz dziewczynę z Rothschildów? Wróciła z Paryża, wciąż wolna. Przez 3 lata znosiłam jej ciągłe umniejszanie mnie na każdym rodzinnym spotkaniu. Gmarto, kochanie, ta sukienka z centrum handlowego. Albo jak fascynujące, że kiedyś podawałaś kawę. Pewnie miło nie musieć już nigdy pracować. Helena nie wiedziała, a nikt oprócz Adama, że podczas gdy podawałam kawę i studiowałam, od wczesnych dni inwestowałam w kryptowaluty. Te inwestycje urosły do fortuny, która sprawiłaby, że rodzina Nowaków wyglądałaby przy mnie jak klasa średnia. Zachowywałam skromność, żyjąc prosto i reinwestując zyski. Adam rozumiał moją decyzję o dyskrecji i wspierał mnie, wiedząc, że tylko w ten sposób można sprawdzić, kto naprawdę ceni mnie za mnie samą. Gdy kolacja dotycząca wakacji dobiegała końca, Helena promieniała dumą. Zarezerwowałam cały ośrodek Mazurska Perła na 2 tygodnie, powtarzała już 5. raz. Prywatne plaże, własnych kucharzy, wycieczki helikopterem, tylko to, co najlepsze dla rodziny Nowaków. Uśmiechnęłam się i skinęłam głową, mimo że wyraźnie mnie wykluczyła. Ale gdy wracaliśmy do domu, nie planowałam zmieniać jej decyzji. Sprawdzałam tylko telefon, oczekując bardzo konkretnego maila. 6 miesięcy wcześniej, gdy po raz pierwszy słyszałam Helenę planującą mazurską perłę, zrobiłam dyskretne rozeznanie. Ośrodek borykał się z problemami finansowymi, a właściciel szukał cichego wykupu. Poprzez serię spółek zależnych nabyłam nie tylko mazurską perłę, ale i całe jezioro wraz z otoczeniem. Zachowałam dotychczasowy zarząd, wiedząc, że nadejdzie ten dzień. Mail, którego oczekiwałam, pojawił się, gdy Adam skręcał na naszą ulicę. Transakcja zakończona. Wszystkie formalności załatwione. Mazurska perła jest oficjalnie twoja. Jesteś jakaś cicha, powiedział Adam, gdy wchodziliśmy do naszego skromnego domu. Strona główna sugerowała modernizację i luksus, bardziej odpowiedni dla rodziny Nowaków. Tylko myślę, odpowiedziałam, nie mogąc powstrzymać małego uśmiechu. Bardzo mi przykro z powodu mojej matki, westchnął, rozluźniając krawat. Powiem jej jutro, że oboje zostajemy w domu. Wzięłam jego dłonie w swoje. Właściwie, uważam, że powinieneś pojechać. Jego brwi uniosły się w zdziwieniu.
Bez ciebie. Nie ma mowy. Zaufaj mi, powiedziałam, mając plan klarownie w głowie. Czas, aby twoja matka nauczyła się, że pozory mogą mylić. Następnego ranka, gdy rodzina Nowaków wsiadała do prywatnego lotu czarterowego na Mazury, wykonałam kolejny telefon. Czas rozpocząć mój plan. Helena nie miała pojęcia, że jej idealne wakacje nauczą ją niezapomnianej lekcji o ocenianiu ludzi według pochodzenia i statusu majątkowego. Gdy ich samolot był gdzieś nad Polską, ja zajmowałam się swoimi przygotowaniami. Mój laptop pokazywał podgląd z kamer ośrodka, funkcję zainstalowaną przez poprzedniego właściciela, która miała się okazać niezwykle przydatna. Ustawiłam bezpieczne połączenie, które pozwalało mi monitorować wszystko zdalnie z naszego biura domowego. Rodzina Nowaków przybyła do mazurskiej Perły późnym popołudniem. Obserwowałam z kamer, jak Helena prowadzi grupę po białych plażach nad jeziorem w kierunku luksusowych willi. Już planowała, jak podzieli się tym wyjątkowym doświadczeniem w mediach społecznościowych, aby jej znajomi byli zazdrośni. Witamy w mazurskiej Perl, przywitał ich menedżer ośrodka, Janek, z uprzejmym uśmiechem, zgodnie z moimi instrukcjami. Czekaliśmy na was, dodał. Helena promieniała. Wszystko wygląda idealnie. Apartament prezydencki gotowy dla mnie, prawda? Co do tego, Janek odpowiedział, sprawdzając tablet z udawaną troską. Wystąpiła drobna zmiana w ustaleniach. Apartament prezydencki jest obecnie zajęty przez właściciela. Twarz Heleny zaniemówiła z niedowierzaniem. To niemożliwe. Zarezerwowałam cały ośrodek. Nie powinno tu być innych gości. Właściciel nie jest gościem, pani Nowak, wyjaśnił Janek cierpliwie. On jest właścicielem nieruchomości i ma ostatnie słowo w sprawie wszystkich zakwaterowań. Kto to w takim razie? Chcę z nim rozmawiać. Krzyknęła Helena, gromadząc wokół siebie resztę rodziny. Janek uśmiechnął się uprzejmie. Oczywiście. Proszę iść ze mną do głównej olteni. Właściciel zostawił specjalne instrukcje dla waszego przyjazdu. Rodzina została poprowadzona do eleganckiej olteni z widokiem na jezioro. Na dużym ekranie rozpoczęło się nagranie. Pojawiła się moja twarz, a ja obserwowałam przez kamery, jak szczęka Heleny dosłownie opada. Witam, rodzino Nowaków, powiedziałam nagrane. Witajcie w moim ośrodku. Tak, dobrze słyszycie. Jestem właścicielką mazurskiej Perły, jak również kilku innych luksusowych nieruchomości na świecie.
Zszokowana cisza przerwana została westchnieniem Heleny. Adam próbował powstrzymać uśmiech, ponieważ znał sekret tuż przed wylotem. Pochyliłam się do niego i wyszeptałam prawdę o moim majątku i ośrodku. Widzicie, kontynuowałam w nagraniu, podczas gdy ocenialiście mnie za podawanie kawy i zakładaliście, że nie mogę sobie pozwolić na luksusowe doświadczenia, budowałam imperium. Ta baristka, którą zostawiliście w tyle, jest warta więcej niż cały majątek rodziny Nowaków. Helena osunęła się na krzesło. Jej markowa torebka wypadła na ziemię. Karolina zmieniła kolor twarzy na zielonkawy. Co do waszego zakwaterowania, Heleno, kontynuowałam, będziecie mieszkać w naszej ekonomicznej willi. Dla waszych standardów dość skromnie, ale, jak sama mówiłaś, niektórzy muszą poznać swoje miejsce. Reszta rodziny może wybrać pokoje standardowe. To skandal! Krzyknęła Helena. Zapłaciłam za apartament prezydencki. Gdy depozyt został zwrócony, Janek poinformował ją spokojnie. Decyzja właściciela jest ostateczna. Nagranie trwało dalej. O, i Heleno, pamiętasz, jak mówiłaś, że luksusowe ośrodki mogą przytłaczać osoby o moim pochodzeniu? Sprawdźmy tę teorię. Zaaranżowałam, abyś pracowała jako kelnerka przy barze plażowym podczas pobytu. Uczy to szacunku wobec ludzi i ich pracy. Twarz Heleny skrzywiła się ze złości. Nie zrobię tego. Wiesz, kim jestem. Tak, odpowiedział Janek spokojnie. Jesteś teściową właścicielki ośrodka, która pozostawiła ścisłe instrukcje. Jeśli nie chcesz współpracować, możesz opuścić ośrodek. Następny lot dopiero za 3 dni. Rozpoczął się chaos. Helena groziła pozwami, żądała telefonów, które nagle nie miały zasięgu, i próbowała wynająć prywatny helikopter, wszystko bez skutku. Przez następne 2 tygodnie potężna Helena Nowak serwowała napoje własnej rodzinie, w standardowym uniformie pracowniczym, który tak często wyśmiewała. Za każdym razem, gdy podawała drinka, jej plakietka lśniła imieniem Helena Pracownik. Ale to nie była tylko historia o zemście. W ostatni dzień przybyłam na ośrodek prywatnym lotem, idealnie synchronizując przyjazd z końcem ich pobytu. Helena pracowała przy barze plażowym, jej markowe ubrania zastąpił prosty uniform, a starannie utrzymany wygląd zwiędł w tropikalnym słońcu Mazur. Bawisz się dobrze? Zapytałam, siadając przy barze. Patrzyła na mnie, zmęczenie zastąpiło gniew. Dlaczego to zrobiłaś? Bo musiałaś nauczyć się, że wartość człowieka nie zależy od pochodzenia czy konta w banku, odpowiedziałam. Każdy, kto podał ci napój, posprzątał pokój, przygotował posiłki, zasługuje na szacunek. Łzy pojawiły się w jej oczach. Nigdy tak o tym nie myślałam. Wiem, powiedziałam cicho. Tu leżał problem.
Od tego dnia Helena Nowak zmieniła się. Doświadczenie postawienia się w cudzych butach zmieniło jej perspektywę. Założyła fundację wspierającą edukację pracowników branży usługowej. I w końcu nauczyła się szanować ludzi bez względu na ich zawód czy pochodzenie. Dziś nasze rodzinne obiady są inne. Helena pyta pracowników o życie i marzenia. Pamięta ich imiona i historie. W zeszłe święta sama serwowała kolację, mówiąc, że pomaga jej to zachować pokorę. Mazurska perła wciąż należy do mnie, ale teraz działa w unikalnym programie, gdzie osoby zamożne mogą doświadczyć pracy w sektorze usług. Helena pomaga prowadzić ten program, opowiadając swoją historię jako ostrzeżenie przed i pychą. Adam i ja nadal pijemy poranną kawę w tej samej kawiarni, w której się poznaliśmy. Czasem Helena dołącza, rozmawiając z baristami, których kiedyś ignorowała. Nauczyła się, że prawdziwy charakter człowieka nie polega na tym, jak traktuje swoich równych, ale na tym, jak traktuje tych, których kiedyś uważał za gorszych. W zeszłym tygodniu zaskoczyła mnie ręcznie wykonaną fotoksiążką ze zdjęciami z tamtych słynnych wakacji. Na ostatniej stronie napisała: Dziękuję za naukę, że najlepszy widok na życie daje zejście z wysokiego konia. Trzymam tę książkę w moim biurze w ośrodku. Przypomnienie, że czasem największym luksusem nie jest liczba nici w pościeli ani prywatny lot czarterowy, ale zdolność dostrzegania wartości w każdym człowieku. A Helena nadal pracuje jeden dzień w miesiącu przy barze plażowym. Mówi, że utrzymuje ją to w pokorze.